Cześć wszystkim, witam serdecznie w recenzji kostki FangCun na czarnym plastiku. Najnowszy produkt tej firmy. Otrzymujemy go w takim pudełeczku szarym, dość ciekawym. Tu mamy kontynenty i etykietę od SpeedCube'a oraz jest bardzo fajna instrukcja. Mimo że po chińsku, wszystko jest graficznie ładnie rozrysowane, jak ułożyć kostkę, więc fajnie. Co jeszcze ciekawego, na górze mamy informację, że to jest kostka trzywarstwowa Magic Cube FangCun 3x3. Tu mamy logo FangCuna, takie dość ciekawe. Kostkę możemy kupić u SpeedCube'a na Allegro za cenę około 26 zł, 26,50 dokładnie. Ale polecam Wam kupić serdecznie tę kostkę na Facebooku, ponieważ tam otrzymacie 10% zniżki, ale nie tylko do tej kostki, również do wszystkich innych produktów, więc przejdźmy teraz może do budowy kostki. Jest to, wszyscy mówią, taka podróbka kostki Dayan i ja się nawet z tym zgodzę. Do Dayana Zhanchi jest dość podobna, tak się prezentuje krawędź kostki. A tak, narożnik właśnie taka pogrubiona nóżka. Również składa się z trzech części, a to się składa z dwóch części plus torpedka antypopowa. W środku mamy też, to już jest coś zupełnie innego, ponieważ Dayan nie udostępnia swoich krzyżaków nikomu innemu. Mamy tutaj gdzieś taki dość duży, biały krzyżak, no ale budowa klocków też jest dość ciekawa. Tutaj możemy zauważyć takie dwa wypustki, pewnie one też pomagają w jakiś sposób w poruszaniu. Oczywiście pod każdym z centrów mamy śrubkę, którą należy wyregulować. Ja sobie odkręciłem tak każdą ściankę o pół obrotu z fabrycznej regulacji. Tak wygląda center cap, nie ma tu żadnych nadruków. No i dobra, złóżmy szybko kostkę i przejdźmy do budowy, ponieważ ona jest naprawdę rewelacyjna. Za tak niską cenę kostka, że tak powiem, pływa. Nasmarowano oczywiście też smarem SpeedCube. No i sami zobaczcie. Center cap wypadł, ale to nie wina kostki, tylko moja, ponieważ trzeba je porządnie docisnąć. Przejdźmy może teraz do ścinania zakrętów, bo ono jest tutaj też na dość wysokim poziomie.
Center capy niestety wypadają same, ale trudno, są na to sposoby. 45 stopni powinna kostka spokojnie ściąć, ale więcej nie należy próbować, ponieważ popy gwarantowane. Ścinanie w tył, tyle ile trzeba. Trochę więcej niż pół klocka. No więc całkiem fajna kosteczka. Muszę wam powiedzieć, że naprawdę jest super. Poruszanie teraz. No, rusza się bardzo dobrze. Jest to naprawdę super jakości kostka w bardzo niskiej, dobrej cenie i rewelacyjna jakość wykonania. Naklejki to są dokładna kopia tych z Diana. Troszkę może pomniejszone i bardziej zaokrąglone. Nie zadzierają się. I na białej ściance mamy też logo FangCuna. Zapraszam wszystkich do kupienia tej kostki, przeczytajcie uważnie opis. No i zapraszam do kupna jej przede wszystkim na Facebooku, na pewno zaoszczędzicie, więc pozdrawiam was serdecznie. Cześć!